Jedno jest pewne, takiego malowania nie ma żaden Lancer w Polsce, a może i na świecie. Tę sztukę na motoryzacyjne płótno przeniósł zawodowy artysta. Grzesiek udowodnił, że ze zwykłego cywilnego szaraczka na gaz i części z rodzinnego suwa można zrobić prawdziwą bestię. Auto na hamowni wypluło prawie pięćset czterdzieści koni, do tego rasowy wydech i można ruszać na podbój Tokio. We wnętrzu Grzesiek nie szalał, jest niemal takie jak w seryjnym Evo. Grzesiek nie montował klatki i sam ogarnął całe nadwozie, dlatego sporo zaoszczędził. Też nie zmieścił się w budżecie, ale z własnej kieszeni dołożył tylko dziewięć tysięcy. Łącznie komiksowe Evo wyszło go niecałe osiemdziesiąt trzy tysiaki.
Ale widzę, że okoliczności przyrody, że tak powiem, i otoczenia to dedykowane pod twoje auto troszkę, co?
Słuchaj, pod nasze samochody, także myślę, że się tutaj przejedziemy, co?
Wiesz co, ja raczej powiem ci szczerze, no zobacz, to ma być jednak auto takie do rajdów, do, do ścigania się szutrowe. Zobacz opony, no to jest opona, która no nie jest dedykowana na asfalt, więc ja mam tutaj taki tor szutrowy obok i tam będzie test tego auta, taki już naprawdę w tych warunkach, w jakich on najlepiej się czuje.
Wiesz co, mój Lancer jest samochodem cywilnym, nie wyścigowym, ale takiej okazji jak ten tor nie przepuszczę.
Czyli ty ganiasz się tu, a ja jadę na szutry.
Ale już?
No jak? Od razu. Dobra, dzięki ci, Grzesiu, za ten sezon. A co w następnym sezonie? Bo to jest też ważne pytanie.
A w następnym sezonie, słuchajcie, amerykańska motoryzacja. Przemku, ja ci też dziękuję i do zobaczenia.
Subaru jedzie na szutry, a Grzesiek poupala potwora na torze Modlin. Trzy, dwa, jeden, ogień! Auto ma sportowe szpery i całą elektronikę sterującą napędami. Grzesiek za kierownicami podobnych lancerów w wyścigach górskich chyba zdążył już okrążyć ziemię. Swojego miśka ogarnia więc perfekcyjnie. I na koniec efektowny donacik w kłębach palonej gumy.
I tak się bawi J D M-ami.